Siema, siema, z tej strony Bad Mateo. Dzisiaj nagrywam odcinek z Stumble Guysa. Dzisiaj sobie kręcimy tym kołem, więc już lecimy. Hyc, ile mogę. 5 razy. No i mam nadzieję, że ten mityczny w końcu mi lotnie legendarny. Okej, już mam prawie 20 tych. Więc już jest całkiem nieźle. 4! Jest! Mamy 4, mamy 4, mamy 4, już 12. Proszę, mityczny. Dobra, ale i tak zaczynamy na razie dobrze, więc jest super. Mi się podoba. Mityczny. Nie. Jak blisko, było tak dużo tych mitycznych. Proszę, Nie, legenda. Kurde. Pingwin. Tyle? A, to tyle. No dobra. A, nie mam więcej. No to zobaczymy sobie. Dostosuj skiny musimy sprawdzić i chcę sprawdzić, co ja tutaj mam. Epickie to chyba są. Tego, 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 tego i chyba jeszcze coś było. Dobra. Dziękuję za shortcika i cześć!